Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w drapingu wielkanocnym. Przychodzę do nas, do Was właśnie w dzień wielkanocny z drapingiem, a że Lotto nie wypuściło żadnych wielkanocnych zdrapek, no to po prostu taki miks wybrałam za trzydzieści osiem złotych. No i mamy tutaj trochę nowości, bo na tropie kasy jest nowe, dolary diamenty, wielka Kasia nawet, trochę taka nawet jeszcze świeża jest. No i mamy ekstra linię, owocową eksplozję, czyli te zdrapeczki, które lubicie oglądać, a oprócz tego mam jeszcze tutaj list od naszej kochanej Beatki Biag. No podejrzewam, że jest tutaj kartka wielkanocna, ale o tym się zaraz przekonamy. Nie odwracam na drugiej stron-, na drugą stronę, bo tam jest adres Beatki, także tak robię, żeby nie było widać. No i jest z nami tutaj kurczaczek od Karolinki, żeby było nam tu fajnie wielkanocnie. No i taka podkładka. Dobrze, moi drodzy, także zdrapeczki będą niektóre z dedykacjami, bo niektóre tutaj zdrapeczki mi, y, pisaliście, jakie chcecie. Ale najpierw przejdziemy do otwierania listu od Beatki. Fajnie, akurat tak pod wielkanocny odcinek będzie tutaj taki dodatek właśnie od Beatki naszej kochanej. Ja... Dobra. No i wyciągamy tutaj zawartość kopertki. Kopertkę odkładam, żeby tu się dane nie pokazały przypadkiem. No i o, piękne! Let's hop into spring. I wskoczmy na wiosnę, tak? Wskoczmy, czy przestawmy się na wiosnę, tak? No piękna. Jaki śliczny zajączek wielkanocny i kurczaczek. O, tam piesek mi na dworze szczeka. No i przeczytamy. For an Easter filled with lovely things. Radosnych świąt Wielkiej Nocy, ciepłej rodzinnej atmosfery i miłych spotkań z najbliższymi i wiosennego nastroju. Życzę Wam, kochani Ewelinko, Dawid i Waszym rodzinom Beata. Bardzo Ci dziękujemy, Beatko kochana. Poczekajcie, bo mi tutaj piesek szczeka na dworzu, muszę zamknąć okno. Także taka oto piękna kartka, przepiękna kartka od Beatki z życzeniami. Bardzo Ci, kochana, dziękujemy i my również życzymy Tobie, Beatko kochana, zdrowych, pogodnych świąt Wielkiej Nocy. I korzystając właśnie z okazji, ja również życzę Wam wszystkim, moi kochani widzowie, dużo zdrówka, pogody ducha, uśmiechu na twarzy. No i możliwie, wiadomo, no nie będą to teraz takie rodzinne święta, jakbyśmy tego chcieli, no ale żeby wszystko wróciło jak najszybciej do normalności.
Żeby już kolejne święta były w pełnym gronie rodzinnym. No i tak jak sobie tego wszyscy życzymy. Także moi drodzy, przede wszystkim dużo zdrówka, zdrówka i jeszcze raz zdrówka. No i wesołych świąt wielkanocnych. Dobrze, moi drodzy, także akcenty świąteczne tutaj występują, kurczaczek i karteczka. No i przechodzimy tym właśnie akcentem do drapania zdrapeczek. Na pierwszy rzut poleciała zdrapka na tropie kasy, która jest z dedykacją dla naszego make-upa make-upowskiego. Ja już tutaj biorę przyrząd do drapania. Zdrapeczka dla make-upa, także Michał na pewno trzyma kciuki bardzo mocno, a ja lecę z drapaniem. dwanaście, dwadzieścia dwa, ale tych dwójek dwadzieścia siedem i szesnaście. Teraz ostrożnie, żeby tu nie dziabnąć literek kontrolnych. Obok tu jest dwójka, dwadzieścia cztery, osiemnaście, dziewiętnaście, dziewięć, czternaście, tak krąży, krąży, nie? dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa i ósemka. No trudno, Michaś, nie udało się, ale pisałeś mi jeszcze o pudełku czekoladek, także postaram się je gdzieś właśnie kupić i też Ci zadedykuję, może będzie
Pudełko pełne W. No widzicie, jak już chcecie znaleźć te kontrolne, to już one się gdzieś pochowały, także ich w ogóle nie ma. Mm, tam zawsze trzeba zdrapać, żeby kontrolne znaleźć. A to heca. Tu jest W. Albo ja nie widzę, albo nie wiem co. <laughs> Ale ja, nie widać kontrolnej.
Tu jest W, o matko, tu jest N. Dobra, się nadrapałam. Pierwsza zdrapa niestety pusta. No to przejdziemy sobie teraz do owocowej eksplozji fioletowej. Czy ja mam na... O tak, na owocową eksplozję też mam dedykację. Dla Klaudii Dan, Ewelinki Lisowskiej, dla Gosi D S O Porady i Ciekawostki, dla Kasi T dwadzieścia dwa, Ani Zdrapowiczki oraz Kasi Pajączek. Także kochane dziewczyny, owocowa eksplozja jest dedykacją dla Was. No i lecimy. Mamy truskaweczkę. Tutaj jest truskaweczka i tutaj. Dalej mamy karambolę. Tutaj i tutaj. Kolejny symbol to gruszka. I gdzieś mi tu lata muszka, bo widzę taki mały czarny punkcik. Tu jest gruszka. Tu jest borówka.
One tak, oni tak lubią te borówki ustawić w takim stosiku. Mamy teraz banany. Banany widzę porozrzucane po całej zdrapce. Mam nadzieję, że ta mucha mi tu nie wleci w kadr. <laughs> Bo się tu kręci, kręci. Banany. Dalej mamy winogrona. Tu są dwa winogronka. Dalej kolejny symbol to jest brzoskwinia. Tu mamy brzoskwinię i tutaj. Kolejno, co nam się tutaj odsłania. Dalej będzie cytryna. O, widzicie, że potrzebny nam by był tutaj ananas, zwłaszcza do tej pierwszej linii. Ładnie by tutaj już utworzył pierwszą linię w grze pierwszej. No i mamy cytrynki wydrapane. No to patrzymy kolejno, co nam tutaj dali. Dali figę. Yy, dalej następne mamy kiwi. Kiwi. Czy te kiwi nas zdziwi? No aż tak nie, bo tylko dwa były. Dalej mamy jabłuszko. Proszę bardzo, tu mamy jabłuszka. Kolejne są wisienki. No teraz to już widzicie, co by się tutaj zadziało, jakby był ten ananas. Niezła akcja. Memlon. Tu są memlony i tutaj są memlony. I dalej jest arbuz. A jak tak ktoś mnie nie ogląda, to yy, tylko albo dopiero się pojawił, to <laughs> ja tak mówię po prostu memlon na melona. Tak specjalnie. Kontrolne różne, niestety owocówka jest pusta, moi drodzy. No to przechodzimy do tych większych zdrapek. Wielka kasa. Ostatnio wielką kasę dedykowałam Dark Kasi, no i się dobrze sprawiła, ale teraz nie odnotowałam żadnych kolejnych chętnych osób na wielką kasę. Chyba że tak jak mówię, nagrywam odcinek zanim ktoś napisał, no to ja to wyłapię na przyszłość. szesnaście, dwanaście, czterdzieści dwa, czwóreczka i jedyneczka. A mamy tak dwadzieścia siedem, dziewięć, szósteczkę, piątkę i jedenastkę. To nie są liczby, <laughs> które chcemy. Oj, oj, nie. trzydzieści dziewięć. Dajcie znać, moi drodzy, jak tam święta, co, jakie są wasze ulubione potrawy świąteczne, co przygotowaliście na święta do jedzonka. dwadzieścia trzy, osiemnaście, trzydzieści pięć, czterdzieści, trzydzieści sześć i trójeczka. Kolejno mamy dwójkę, której nie mamy. <laughs> czterdzieści dziewięć, którego też nie mamy, dwadzieścia osiem też nie. No by się wstydzili normalnie tyle tych pustych zdrapek. Ale lotto to wstydu nie ma. Arr, arr, no arr. Tak to jest. No to co, mamy ekstra linie i dolary diamenty. No to zdrapiemy sobie teraz dolary diamenty, a na koniec zostawimy sobie ekstra linię dla relaksu. Czy ja mam tutaj dedykację na dolary diamenty? Yy, chyba nie mam osoby chętnej na dolary diamenty, ale zadedykuję ją Dawidkowi. No i lecimy. Mamy tutaj tak trzynaście, dwadzieścia siedem, siedem, jeden i dziewiętnaście. A mamy tutaj tak siedemnaście, dwadzieścia dwa, dziewięć, czternaście i trzydzieści dwa. No to już tutaj może jak się nic nie dzieje, to nie będę tego czytać. Tu nie mamy. Tutaj cyk, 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 cyk. Trójeczka, dwadzieścia jeden i dwanaście. No dobra, lecimy dalej. Ostatni rządek. <laughs> O ja. Tu jest szesnaście, trzydzieści osiem i dwadzieścia cztery. Niestety wyłowiony pustak. A o, no szkoda, no szkoda. Ale słabo. No nie przyszedł bogaty zajączek, <clears throat> którego sama sobie zrobiłam teraz. No mamy tak, ekstra linię. No to lecimy, może ekstra linie na koniec miło zaskoczą. Przydałoby się. Może chcecie trochę bliżej? Nie ma problemu. Będzie ciutkę bliżej. No i dobra, lecimy, szukamy tak. Mamy monetę, mamy tutaj. Tu nie mamy monety, tu mamy monetę. Jak to dalej tutaj jest? Czy tu jest jakaś moneta? Nie ma monety, a tutaj też nie ma monety. Kolejny symbol to jest łódka. No i lecimy od począteczku. Czy tu jest jakaś łódka? Patrzymy, patrzymy. <clears throat> I na razie nie widzimy. O, ale mamy koło monety. Koło monety. Tu nie ma. I tu też nie. No to lecimy po następny symbol, jakim będzie serducho.
Tu jest serducho, bo patrzę w kamerę i tutaj źle, źle dziabnęłam. Tu jest serducho. Tu jest serducho i tutaj. No i na dole też mamy jeszcze jedno serce. No i dalej lecimy, dalej mamy podkowę. No i szukamy, szukamy, szukamy. Tu mamy podkowę. Tu mamy podkowę. Tutaj mamy. Tutaj jest. No i tutaj też jest podkowa, fajna. Dobra, dalej mamy rolki. I tutaj mamy tak, rolki mamy tu podwójnie. Tutaj mamy rolki. Yy, dobra, tutaj są rolki. Tu nie ma, tu są. Tutaj też są. Tu rolki nie, ale podkowa tak. A tutaj nie ma. Dobra, lecimy dalej. Dalej mamy popcorn. <clears throat> Dalej mamy... <clears throat> Ojeny, <laughs> co tu się stało? Ale zachrypłem. Dalej mamy popcorn. No i szukamy tego popcornu tutaj. Tu nie ma. Tu też nie ma. Dobra, lecimy dalej. <laughs> Dalej jest leżak. Tutaj jest leżak. Tutaj nie widać. Mm. Tutaj też nie, dobra. Ale za to tutaj mamy dwa razy leżaczek. Tutaj nie widać, tutaj też nie widać, a tutaj nie ma. No to lecimy dalej. Dalej mamy słoneczko i słoneczko mamy tutaj w pierwszej linii. Lecimy dalej, szukamy. Czy się jeszcze jakiś do nas słoneczko uśmiechnie? Nie, tylko to jedno. No to dobrze. Dalej mamy kości. O, i mamy linię! Słuchajcie! Emocje do samego końca, jak to się mówi w tym tutaj naszym kręgu zdrapkowym. Ostatnia zdrapka, warto było oglądać do końca, wyczekiwać, bo pojawiła się linia. Fantastycznie, może uda się uzyskać jeszcze jakąś linię, to już w ogóle będzie czad. Jak będzie coś powyżej zwrotu. No zwrot na pewno z tej zdrapki mamy. Kostki tu są na dole. Za wiele tu się na razie nie tworzy wśród tych pozostałych symboli. No ale jesteśmy prawie jeszcze na początku, także wszystko przed nami. Żebym tylko kontrolnych nie odkryła, to będzie baja. Dobrze, patrzymy tutaj za piłeczką.
No i niestety poszukiwania piłki okazały się fiaskiem. Dobra, ja muszę się tu skupić, bo ja się patrzę na zdrapkę, a tutaj muszę patrzeć, żebyście i wy dobrze tutaj wszystko widzieli. A to nie takie łatwe. Tu jest krab. Tu jest też krab. I dalej. Tu mamy jeszcze kraba. Dobra. Dalej mamy rower. Szukamy rowerka. Tu, tu, tu. Tu jest. Dobrze, proszę bardzo. Tutaj jest, tutaj jest. Ehm, dalej tu, tu, tu. A czy tu jest tak? Tu jest rower. Dobrze. Lecimy dalej. Dalej mamy balony. Dalej mamy balony. Patrzymy, gdzie tu są balony. Tu są. I więcej baloników nie widać. Dobrze, lecimy dalej. Dalej mamy klapki. Tutaj są klapeczki. Tutaj są. O, tu jeszcze były balony. Tu nic nie ma. Mm, tutaj też nie ma. Tu nie ma. No i tu też nie ma. Oj. Dobrze, dalej mamy tutaj klucz. Dalej mamy klucz, no i lecimy, szukamy tego kluczyka tutaj. Jest tu, jest tu i tutaj. Ok. Dalej mamy motyla. Tutaj mamy motylka. I więcej nie widzę. Dobra. Dalej lecimy, lecimy, szukamy lodów. Czy tu są jakieś... O, tutaj są. Tutaj. Na dole. No i więcej nie widać. Dobrze, lecimy dalej. Mamy gwiazdę. Mhm. No ale gwiazdy tu nie mamy. Dalej mamy tutaj okulary. Tutaj są. Tutaj są. Proszę bardzo, tu są okularki. Tu są okularki. Tu i tutaj też. Dobrze. Dalej mamy biedronkę.
Biedronki, nie ma biedronki. Dalej mamy czapeczkę. Tu jest czapeczka. Mm, o, tu jeszcze były okulary. Dalej mamy arbuza. Szkoda, że tyle dają tych pustych symboli, tych, których nie ma. W owocowej eksplozji nie ma czegoś takiego. A tu szkoda, że właśnie tak w zdrapce za dziesięć złotych robią takie właśnie pudła. O, tu jest dzwon. Wiatrak by się przydał. Jest dzwon, tu jest też dzwonek. Tu jest dzwonek. Jak to się później klaruje, jakby się przydał wiatrak, nie? Ale ile linii by on utworzył zaraz? Tutaj, tutaj, tutaj. O, no to już wtedy <laughs> raczej traci się nadzieję. O, tu jeszcze były lody. Że dadzą tyle linii, no ale mogliby w końcu, bo ja tak właśnie jakiegoś takiego wielkiego wow nie miałam w liniach. W końcu by się przydało. <laughs> Dobra, diamenta też nie ma. Diamentu. Parasol. Parasol gdzieś widziałam. O, tu jest. Ale tylko ilość sztuk jeden. No i ostatni symbol. Czy będzie to wiatrak? Nie. Dali księżyc. Tu jest księżyc. Mogliby dać cytrynę, mogliby dać wiatrak. Ptaszka by mogli dać. Ile by się tu zadziało fajnych rzeczy, a tak? Księżyc. Czy on tu coś wnosi? Tyle, że jest go dużo, <laughs> ale nic nie wnosi. No cóż, wygląda na to, że zostajemy tylko z jedną linią. Ale skoro już jest jakaś wygrana, to wypada by sprawdzić, czy czegoś nie pominęłam na szybkości. Chociaż kontrolne później zawsze są pomocne i wszystko potwierdzą. <clears throat> No dobra, wygląda na to, że kończymy z jedną linią. Czy tu będzie dyszka, czy będzie coś więcej? No, widzimy, że jest dziesięć złotych. To chyba było B B B, tak, zgadza się. Także mamy tutaj tylko dziesięć złotych, kochani. No cóż, więcej nie udało się wyciągnąć. Paradoksalnie zdrapka, która jest zawsze dla mnie najmniej szczęśliwa, zos-, okazała się wy-, dzisiaj wygraną. Pozostałe są puste. Także możecie sobie już tutaj przeliczyć, jaki jest wynik, jak to wygląda. Moi drodzy, raz jeszcze życzę Wam zdrowych, pogodnych świąt wielkanocnych. Czego tam sobie wymarzycie, żeby Wasze plany się spełniły i marzenia.
Bądźcie dla siebie dobrzy, dla siebie i dla wszystkich innych ludzi. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, za obecność dzisiaj. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia już wkrótce. Buziaki, pa pa!